Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym budowaniu składu, tym razem bardzo fajna hybryda. Na bramce Hugo Lloris, hybryda to jest francusko Liga BBVA. Na bramce Lloris, bardzo porządny bramkarz. Na prawym obronie Sania, już Wam prezentowany przeze mnie. Solidny obrońca i ładnie się dzięki niemu zgrywa z informem kościelnego, to jest ostatnie pewnie budowanie składu z nim. Potężny gracz, potężny obrońca, zajebisty. Varane, kolejny nasz środkowy obrońca. 17 meczy, 2 gole, solidny, powiem wam, bardzo solidny. No i cóż więcej, taki obrońca, którego potrzebujecie do tego składu i wam powiem, gra się nimi świetnie. Fabio Coentrao, 27 meczy, 1 bramka, 1 asysta. Good, good, dobry w defensywie. Tu na środku pomocy Xabi Alonso z Realu Madryt, gracz, który już mi strzelił 3 gole, 1 asystę, ale aż 3 gole strzelił w ciągu 12 meczy, jak na środkowego pomocnika, to bardzo dobrze. Na lewej środkowej pomocy znajduje się Luka Modric. 12 meczy, 3 gole, 5 asyst, bardzo dobre statystyki, bardzo dobrze się nim gra. Jego wam serdecznie do tego składu polecam, gdyż ten skład jest tak zrównoważony, taką daje potęgę, że masakra. To jest kolej z SPD, ponieważ on jest jedyny Francuz z Ligi Hiszpańskiej na pomocy. Ale powiem wam, nieźle, nieźle, 14 meczy, 1 bramka, 4 asysty, dobry w defensywie, spisuje się dość dobrze. Spodziewałem się nad wyraz, dzięki temu zgranie ma Kościelny i Sania i daje zgranie atakowi, na którym prawym skrzydle Angel Di Maria, według mnie najlepszy skrzydłowy w grze. 14 meczy, 4 gole, 12 asyst, masakra. Koksi w tomi z powrotem, atakuje, strzela, podaje niezłe sztuczki, zajebisty dribbling, potrafi nim dryblnąć parę, parę ludzi, więc solidny, dość drogi, ale solidny zawodnik. Na ataku Karim Benzema, 17 meczy, 18 goli, 2 asysty. Taki napastnik powinien być szybki, twardy, dobry strzelanie, dobre podania, dobry dribbling. Brakuje mu trochę główek, ale myślę, że to jest jak najbardziej spoko, ponieważ on jest potęgą, on potrafi strzelić, potrafi się znaleźć, potrafi uderzyć, kopnąć piłkę w bramkę. Na lewym skrzydle przetransferowany Jese Rodriguez, 14 meczy, 5 bramek, 7 asyst, słabszej nogi 4 sztuczek, 4 słabszej nogi gwiazdek, dobre tempo, dribbling i bardzo dobrze sprawuje. Serdecznie Wam polecam. Tak oto prezentuje się ten skład. Nie zrobiłem goli, ponieważ stwierdziłem, że w formacie nie miałem ich, bo je usunąłem. Myślę, że taki składzik Wam się podoba i że sobie go sprawdzicie, ponieważ mi daje wiele satysfakcji z gry i rozgrywki nim, więc się żegnam z Wami i widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję wymyślić jakiś fajny, ciekawy składzik i równie silny. Bye bye.